A jakbyś miał priorytetowego, to by ci się wyświetlało. Nie masz priorytetowego.
Ale sęk w tym, że y, to nie chodzi o, w tym momencie o priorytetowego Seba, tylko o tego...
Nie, jesteś
Tak.
Dobra, dawajcie żarówkę, jedziemy, no ludzie.
pierwszą, jesteś pierwszą osobą, która w ogóle coś takiego mówi.
Dawaj Pitek, lampkę.
Ale to ja, to ja ci... y, Słuchaj, ja to w tym momencie cały czas nagrywam, to nie ma tak, że ten, to, to po prostu sobie to usłyszysz.
Pitek. Boże jedyny. Nie wiem, co ty tam masz, ale to tak nie działa, jak ty mówisz.
Ja tam nawet nie chcę wiedzieć, co on tam ma.
Skoro tak twierdzisz, nie ma sprawy.
To uparty.
Nie, ja mikrofon wyłączę, żeby po prostu go nie zagłuszać.
O, mamy lighta. Beka niezła, dobra.
Kołowiec.
Tak, wszystko.
Ale ten kołowiec słaby jest.
Wszystko tu. To tutaj jest medy, light tu. To miejsce. Nie mamy żadnego wolnego meda, nie mamy. Dobrze. Reszta ciężkich w dół. Dwie kratuszki. Tyle.
Pitek, ty też jak, ty też jak się odżywasz i Asasik się odezwie, no to wtedy cię wyciszę, ledwo cię słychać.
Weźcie już skończcie, ludzie.
Nie wiem, skąd mu się to wzięło.
Nie wiem, ale wiem, że nie mam teraz tego. <laughs>
Posłyszę.
Masz mieć priorytetowego, bo to twój kanał. Do stawiania.
Ktoś nas rozstawił, czy sami żeśmy pojechali?
Ja rozstawiłem, dobrze jest wszystko. Tylko zjedźcie niżej tymi ciężkimi.
Sorry, Kasio.
Właśnie w tego cholerę strzelałem.
Zjedźcie, zjedźcie sobie w dół. Ej, medami, czemu stoicie? To już dawno powinno być zajęte. Ej, nie stać! Powiedziałem od razu, żeby to zająć, a nie stać i snajpić.
Ja nie podjechałem tam gdzie ciężkie, bo mnie bezpotowali i dostałem bułę od boku.
Nalot, K D.
No T S pięć stoi przy moście. Po ich stronie.
A, oberwał. Tak?
Jeden cel tam, chłopaki. Jeden cel.
Czemu ja tego Defendera nie mogę do chuja trafić?
No i żeście stanęli w tym miejscu i kurna oni zdobyli to.
A! Mój. Ja idę zapalić do
Kurna.
Sasik, ale tutaj nikt nie stawał. My wszyscy jechaliśmy.
Gdzie żeście jechali? Jak tu widziałem, że stało kilka czołgów w tym miejscu.
No co ty? Wszyscy cisnęli do przodu. Mnie zgąskowali tylko i mnie stukli, a reszta pojechała tu na górkę. Chyba że ja widziałem inaczej, nie wiem.
A, ładuję golda.
A. Te, te S pięć, kurwa, strzelałem w niego, ale to... Beznadzieja.
To z tamtej strony mnie, kurczę, Progetto mnie załatwił. Progetto mnie z prawej strony załatwił.
Przecież mieli gorsze czołgi do tego, żeby to zrobić. Jeszcze ja tam byłem do pomocy.
No, ale tak na, wi na widelcu byli te ciężkie tak trochę.
Pojebało go to. Ten jesteśmy w ruchu jeszcze podpalił, jeszcze prawie za pięćset.
No tutaj z góry ja nie widziałem.
Frajer jeden.
Myśmy źle zrobili. Trzeba było nam wyjechać chociaż dwoma w lewo. Nie siedzieć tutaj.
No jak chcecie, to możecie ostawiać.
Ale nie, nie, mówię, mówię, szkoda, żeśmy wiesz, się nie zorientowali i nie wyjechali w lewo. Bo oni tutaj nas z prawej strony bili z góry, a tutaj najechali na, na głowę. Byśmy tak...
To by nic nie dało. Ale o to chodziło, wszystko zależało od tych medów tutaj.
Choć... Tak, tak, ale wiesz, Damian, chodzi...
Zbyszek, to jest taka taktyka. Jak przegrywają medy, to przegrywają ciężkie.
Ja wiem, ja wiem. Ja wiem, tylko mówię, żeśmy nie wpadli na... Ja nie widziałem w ogóle, tak ci szczerze powiem. W ostatniej chwili zauważyłem.
No chcecie co innego grać, to ja mogę wam sprawić, że coś innego na tej mapie będziemy grać. No.
Nie, nie, tu nie mówię.
Ja zakładałem, że to przejmiemy,
Tylko to jest Zbyszek, jak podjedzie do
Tak, tak.
bo mieliśmy lepsze czołgi.
budynku, dostajesz spota, dostajesz od medów. O to chodzi.
A, a powinniśmy sami wpaść na to.
Co za opłata to.
Buddy joined your channel.
Siema.
Cześć.
Ej.
Cześć.
Rafał!
No.
Yy, jak ktoś ma priorytetowego, a Sasik ma na kanale priorytetowego, cicho smoking, <laughs> to wszystkich wygłusza, nie?
No.
Pitek twierdzi, że jak my gadamy i zagłuszamy Asasika, jak ma priorytetowego.
Ciekawe.
Bo mamy z tego, inne znaczki te wyższe.
Ściągnijmy, zobaczymy.
Jaki to ma sens? Wszyscy słyszą normalnie, jak Asasik się odzywa, a ktoś próbuje się odezwać, no to wycisza go strasznie.
A Sasiek, daj głos.
Daję głos.
A zaszczekaj.
Au.
Tak, dawaj, czekaj. No i wycisz wyciszyło mnie, nie?
Popatrz, nie dość, że gubi to tresowany.
O, dobrze, Rafał, fajnie, że jesteś.
Zagłuszyło mnie, Rafał, nie?
No.
Dobra, już się wyłączam, niech wam będzie.
kurde. Scorpion Street, Prot. No proszę ja ciebie. Scorpion Street. Mm, no tak czy siak. To. Jedno progetto w to. Xavier, wiedziesz mi w ten krzak. Jedno progetto. Daje mi tu, w to miejsce. Wyspotujesz coś, od razu cofasz. Wszystkie ciężkie, wszystko mierzymy na razie w to, co będzie na przejeździe. Raz strzelicie, od razu się cofacie. To jest E B R, on was na pewno wyświeci.
Gdzie medy?
Może jest daleko. Ja wymieniłem...
Ja se tu stanę.
Ej, ale nie tyle medów. Znaczy, dobra, jedźcie już tam tymi medami, to jeden tylko będzie spotować mi ten przejazd, Weissman będziesz mi spotować tylko ten przejazd, a te medy będą, te, które nie wymieniłem, będą na przestrzał tam.
Dobra.
Tutaj też na snajpę wszystko ustawione.
O, to wszystko elegancko.
Nie mam żarów.
Tak, bo puściłem dwie pestki i nic w ziemię nie poszło.
To Wiktor już się nie wychyla, jest E B R.
O skurwiel.
Mhm, on tutaj się pojawił.
Już ja mam żarówkę.
Też.
Tak, tak, bo ten E B R tutaj
No, no.
Jest niszczyciel.
świeci.
Pod.
Wszystkie ciężkie, dołem już sobie jedziecie, ciężkimi. Medy, jak zginie wam ten, przestaniecie się świecić, też cofacie. Wszystkie dosłownie. Ten med mi cofnie w to miejsce za kamień.
Moment,
Czyli tam jest Xavier, prawda? Tak, Xavier, Cofasz.
Jadę.
A właśnie, E B R.
Ale gdzie mamy cofać się, Saś? Tymi medami.
Tak, Progetto tu.
Tak, Progetto cofa.
I Progetto z tej strony kamienia.
Za tory?
Dół, dół na razie. Dół tylko. Dalej, nie jedźcie dalej, bo was E B R wyświecił i to będzie bez sensu. Xavier, stań sobie tu. Czekamy na razie. Niech myślą, że tędy jedziemy.
Tylko kurczę,
No właśnie, druga strona.
Jedzie siedemdziesiąt pięć.
Eee, jedna dwururka, dwie dwururki, czyli Seba i Wiktor, przejedźcie sobie na drugą stronę.
Można by go tu opierdolić ładnie.
Ale nie wiadomo, czy on jedzie sam, czy nie. To samo, te medy tutaj też do tyłu, za tory, czyli Dziku i Weissman, za tory przejechać.
Wiktor nie tędy. Rafał, a teraz mnie słychać? Jak Sasiek mówił?
Już.
Rafał?
Tymi czołgami spotujecie to. Casio, wiedziesz, kojarzysz tutaj ten przesmyk?
Ja.
Kojarzysz tam. Ten kamień.
No, no.
Będziesz mieć tam spota. Dobra, tam jest wszystko.
Tom. Kurwa, jak trafiają pojeby.
Trafiają, kurwa.
Tom tutaj puszczę, kurwa.
Jadą.
Dobrze, dobrze, niech jadą, niech jadą. E, te dwa czołgi przejeżdżają za to. E B R-a macie. E B R, E B R.
Środkiem jadą, środkiem.
Widzę, że jadą środkiem. Zrobić tego ze środka, to Progetto jedno.
Muszę się nawrócić.
A, nalot zrzucili już, jak coś. pięćdziesiąt T P. O kurde, czekajcie. Casio, dojedź do mnie.
Kurde.
Nalot rzuciłeś chociaż?
Nie zdążyłem, rzucałem. Oni rzucili, mieli ten najzwyklejszy.
Wiktor, mieliśmy jechać? Czy jak?
Chyba nie.
Nie ma tego, nie zrobimy go.
Te medy wszystkie zjeżdżają sobie na dół, do Seby tam, to to wszystko też do Seby i zrobicie sobie ten dół. Eee... Casio, przejedź sobie bokiem ze Zbyszkiem, macie na Patriota bicie. O, patrzcie, tędy. Chcę, żebyście to Progetto zrobili tego prototypa.
Patriot jest na gąsce.
O to mi chodzi.
Dobry, ja jedziemy.
Od boku, co nie od boku. Macie E B R-a. E B R-a.
Nie trafiłem.
Jedźcie, ale jedźcie, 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 nie przyjmujcie się E B R-em, zróbcie to.
Pomóżcie z tym, kurwa, celem.
Nie mogę, na mnie poszedł, teraz już jadę, już mam pocisk. A, nie przebiłem. Wystrzelił?
Casio, dawaj. Zbyszek też wyjedź, no nie możecie tak trzymać się z tyłu, no chłopaki, bo tu biją, te czołgi biją naszych od boku.
Już po mnie.
Wy ich zrobicie, macie po fullu.
No właśnie, a ja tu kurwa dwa czołgi miałem, do chuja.
Weissman, uważaj, bo tam z prawej strony jest S T R V.
Jak wyjazd, to wyjazd.
T dwadzieścia sześć ładnie zrobione.
No.
Idę kurwa drinka sobie zrobić.
A po co?
Kurwa mać!
Uważaj,
Skorpion G tutaj stoi, tu stoi to Skorpion G.
Dobra, olać go, kurwa.
No, właśnie chciałem S T F-owi wyjebać dwóch dział. Bo nie patrzył na mnie.
Czekajcie tymi Progetto, o, już się odwrócił.
Kurwa.
Dziku, ty gra... na H E K?
No kurwa nie wiem. Musiałem przypadkowo...
<laughs> Ale jak naprawiałeś, nacisnąłeś H E K.
No a pewnie tak, no kurwa. I chuj. No muszę kurwa od nowa.
Dziku, tam macie tego, proszę.
Jedź, jedź, Casio, jedź, bo Skorpion jest z tyłu. Jedźcie cały czas i strzelajcie. Zbyszek to samo, nie chowajcie się za kamieniami.
Jadę, jadę.
Tam ja teraz!
Dobrze.
Skorpion był tutaj ostatnia pozycja.
Co jeszcze jest?
Przejedź dziko przez tory, zobacz co tam jest.
No on tu pewnie gdzieś stoi.
O.
Yy, samowolka teraz już, czy...
I czego znaleźć?
Eee. O.
Chyba że do bazy ktoś pojechał.
A jedzie właśnie już tam. Domkniesz od drugiej strony, Xavier.
Mówię, tam była ostatnia pozycja Skorpiona G, jakby co, nie?
Która, Seba, pokaż.
Tu, stąd dostałem od Skorpiona G, zabił mnie. Sta stojąc tutaj. Ale chyba spierdoli, bo nie, nie bił do naszych nie.
Nie,
A,
Pierdolę, byłoby
ja mam
wyświeci się Zbyszek.
wpinał z
żarówkę mam, żarówkę mam.
Gdzieś tu jest. A na wprost go nie ma?
Tylko gdzie on jest?
Naprzeciwko tam?
A ja jestem cały, to mnie tam może wiesz co.
Nie, nie ma. Cofnął, wyświecił i cofnął chyba.
Ja jestem stuprocentowy tam.
Jechać cały czas, trzy minuty mamy.
Może mnie zrobić gówno.
Ale środkiem też pojedźcie, ej.
Jadę przez środek rwę.
Już jadę.
Może Zbyszek, może Zbyszek dostaliście stąd spota, może albo stąd.
No musi ktoś zamknąć z lewej strony. Nie wiem.
Jedźcie wszystkimi stronami, bo Progetto nie mogą wszystkiego zobaczyć, nie?
No to czekaj, no musimy się rozdzielić.
Jest okej.
No nie pierdzielę, nie?
Jest okej teraz.
A jak dostajecie spota, to już jest jakaś oznaka, że gdzieś jest tutaj, nie?
No gdzieś gdzieś musi być. Może w wąwozie jest.
Albo na górce się tam schował.
Jedźcie już na kapa tymi trzema czołgami.
Szlak wiedział.
Progetto nie dostały spota?
Xavier, Dziku, Casio. Te czołgi wjeżdżają na kapa.
No to on jest gdzieś tutaj.
No, powinien być. Patrzcie!
To kurwa.
Kurwa.
Tu! Ubezpieczył Zbyszka, oni pojechali tutaj, a on se pojechał tędy.
Teraz dostałem tego.
No. Dobra, już zamknięty jest.
Wracamy się czy jak?
Wróćcie się. Tylko ten Progetto niech jedzie na kapa. Tylko ten zdąży skapować, więc...
A mówiłem, że, mówiłem, że na środku mógł go zespotować. Albo tam, albo
No i dobra.
On się za tory schował, skubaniec.
tam.
No ale zobacz, z jakiego odległości mi gwiazd te zaświecił mnie.
Tak, tak, no Skorpion ma, wiesz, moc, wbrew pozorom.
O! Dobra, jest.
A, już nie odpuścił, już chciał strzelać.
Zwiało.
Już jest po nim. Dawaj, Zbyszek, robisz go.
Szeroko, Zbyszek, szeroko, bo nie będziesz miał puszczenia.
Dzika szuka głównie.
No. Dobra już.
Dzika chciał.
Bo nie wiedział, na kogo się obrócić, ale szukał, kurczę.
On szukał dzika.
No. Tak, tak, on jest.
Ja to nie wiem, Zbyszek ostatnio to kurde chyba się podciągnął, cały czas robił uszkodzenia, jest cały.
Ja się nie podciągałem, tylko ja byłem, ja się opuściłem, to chyba byłem lepszy.
No nic, ważne, że do przodu.
Ja się trochę na randomach zwichrowałem.
Szczególnie ze mną, Zbyniu, nie?
Proszę?
Szczególnie ze mną na randomkach.
Nie, skąd z tobą, że nigdy. Tyś mnie zwichrował. Nie śmiać się.
Wcale nie jest śmieszne.
Bo masz rację. Oni się śmieją.
Taka natura ludzka.
Tak to jak o naturze, to ja wam coś powiem w przerwie coś. Taka moja natura, jak to było. Nie czy wam opowiadałem, jak to osioł skorpiona na grzbiecie przez rzekę przeprowadzał.
Górka.
O kurde.
O, P N F.
O, ku... o, jeszcze tym bardziej. O kurde. Wszystko górka. Wszystko. E, e, czy kogoś będę chciał zostawiać z tyłu? Chyba nie, chociaż... Raczej nie. Nie. Wszyscy, wszyscy tu. <clears throat> Komu się uda, niech wjeżdża. Chociaż szczerze wątpię w to, żebyście...
Co, na górę wszystko?
Tak.
P N F!
Widzę.
O, dwie golda.
No to są Progetto.
O, to są Progetto, wchodzi wszystko.
No i co z tego? Ja chcę im pokazać, kurwa, że są pedałami.
Daj pięć złotych.
Chcesz?
Księciuniu.
O właśnie, tutaj. tam.
Pokaż, pokaż mi, dziko, jak to się robi, to za myślę.
jest super miejsce.
I ty, a ty wymyślisz teksta.
<laughs>
No będzie koniobijca.
On się kurwa obrazi. Smutny, smutny będzie. Aha.
Przestrzał, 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 panowie teraz!
User joined your channel.
Jeden cel.
Sorry, coś mi wyskoczyło na pulpicie.
Zaraz ładnie poleci nalot.
Ten na gąsce, panowie, kończcie kurwę! Specjalnie go chuja złapałem.
Sorry, Wiktor, wyskoczyłem ci na pulpicie i zamknęło grę.
Spoko, spoko, spoko.
Szeroko, szeroko teraz. Nalot.
Rozjechać się, rozjechać.
Minuty. Już jest nalot. To jest pytanie.
Mam
A B C D.
Nalot.
permanentną, wszystkie Progetto wystrzelone, wszystkie.
Plecy mamy! E siedemdziesiąt pięć T S.
Wszystkie Progetto wystrzelone.
Bardzo dobrze.
Kurde mo...
Kurwa.
Ej, ale sami się nie bijmy z tym E siedemdziesiąt pięć T S.
Ja mam
Wjazd w to, wjazd, skoro wystrzelone to wjazd, bo robią nam dupę już.
User left your channel.
Wjeżdżamy w to.
E B R.
Ej, jedziemy.
Jedźcie, bo zajebią, kurwa.
Jedźcie, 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 bo...
Jedź, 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 nie zatrzymuj się, Casio!
Nie zatrzymuj się, w ruchu też możecie strzelać. Bo chuj celować.
Na skończenie.
Kurwa!
Koniec, koniec.
Jechać, jeszcze górę macie tutaj. Jeden cel tam, jeden, jeden, jeden cel.
Wiedź w niego, wiedź w niego.
Wjedź w niego. Dobrze, Zbyszek lewa, Progetto.
Z lewej strony Progetto.
Dobijam.
I teraz odwrócić się na to. Robić to.
Aha. Kasio, patrz jak jedziesz, patrz jak jedziesz. Się nie wyjeżdżaj, bo ten, żeby ten cię siedemdziesiąt pięć nie ściągnął.
Light, light. Casio.
Kołowie to dobić Casio, obraca się.
Jeszcze jedno ma, pamiętaj.
No właśnie. Casio przepuścił.
To to nie magazynek, kurczę, nie? jedenaście sekund ładuje.
To nic, przepuściłeś go na swój bok.
Panowie, panowie.
Pitek tak nie wychylaj.
On ciebie, on ciebie szuka, Pitek.
Agresywnie. Tak. Widzisz?
Ten po lewej, tak?
Tak.
Jedź. Nie przejedziesz naokoło?
Tak, bo on dostał bułę ode mnie.
Nie chcesz naokoło przejechać, Pitek?
Za, zaraz E B R będzie z tyłu.
Nie.
E B R, E B R!
Jest A B.
Odwrócić się.
A, Wiktor, widziałeś o tym, nie?
On mnie szuka w tym momencie.
Tak.
Dobi. No chuj.
No.
No nie wiem, ja, zawo ja wołałem, że ja dostałem po prostu taką salwę, że to masakra, nie? Wszystkie, wszystkie Progetto, Pantera, wszystko się we mnie władowało w tym momencie.
Dlatego ja na górkę wjechałem, żeby skończyć tamtego, a jednak mieli pestki jeszcze.
No może mieli po jeszcze jedne pesy, ale to wiesz.
Wybory mierzyłem.
Za długo żył ten, co był na gąsce złapany. Dwa razy.
Permanentną miał?
Mhm.
Bo dostał raz, naprawił się, dostał drugi raz i on jeszcze, kurde, no.
Tak, miał perma. No, żył.
Tylko wiesz, jak wszyscy wyładowali się, kurwa, na pierwszego.
Nawet nie o to chodzi, kurna, jak już później nas domknęli, mogliśmy wcześniej szczerze wyjechać. Jak już widziałem jednego E siedemdziesiąt pięć T S, to wtedy mogliśmy wyjechać. Już. <clears throat>
Mogliśmy przynajmniej wyjechać y, czterema, a resztę zostawić, bo oni nie wyjechaliby Progetto.
Nie, nie zdążyliby wjechać tymi E siedemdziesiątkami piątkami.
A, gotów, dobra, sorry.
W tym sensie bardziej, co nie patrzę. Oni tam stali, skupili się trochę na mnie, co nie, ja rzuciłem nalot.
Ale w sumie wiecie co, bo tak mi się wydaje, że oni wcale nie są aż tacy dobrzy, że skoro my w, tak często na nich trafiamy, tak?
Nie, to my jesteśmy dobrzy.
Oni są do zrobienia, mi się wydaje.
E,
Oczywiście.
Mało brakowało, powiem wam szczerze.
To było do zrobienia, oczywiście.
No.
Tylko, że wiesz,
No jakby tak jak Pitek powiedział, jakby tego sperma już zdjąć, co nie?
było, było, bo tutaj, że wcześniej się obrócił, to można tego lighta było
bo on jeszcze tam sobie postrzelał.
No.
załatwić i, i skoncentrować się na tym dwóch. A ten light objeżdżał i pykał i uciekał, pykał i uciekał, uciekał, skracał.
No, light to tam.
Mm.
No wiesz, jak ci w plecy bije, to tam zrobi swoje.
Mają trochę medów.
Weźcie, zostawcie lajty w spokoju.
No, ale ładuję jednak długo. Tak, właśnie, zostawię to w spokoju.
Tak, ale on uciekł, wiesz, i wystarczyło.
Zostawcie te lajty w spokoju. One mało biją i w chuja robią.
One ładują dziewięć sekund. O, ci powiem, ale są szybkie,
No, no to co, mało?
Dobra.
to jest ich...
Cisza, wszystkie ciężkie tu podjeżdżają mi na górę. Eee, Dziku tu, Weissman tu, Xavier tu, za tą górkę. I te medy, które nie wymieniałem, razem z ciężkimi podjeżdżają.
Gdzie ja jeszcze raz?
Kto mówi?
Dzięki.
Dziku mówiłem, że gdzieś tu chyba?
Nie.
Nie, tu ja. Xavier.
No to tu, zresztą jedź.
Dzik, Dziki tu, Xavier tu miał być, tak? I ktoś jeszcze tam.
Dobra.
No, ca, tak jakoś, dobra.
Niech zostanie.
Ja jadę za Wiktorem, bo pisałem S M S-a, nie słuchałem.
Poczekajcie, to co mogę zrobić, to przerwać nagranie.
Kurna, pięćset.
Xavier, bardziej za tym mi chodziło, tu. Tam, w tym miejscu, czy tam dalej? Nie, no H cztery zaznaczałem.
Dobra, cofnę się. Ale powiedz mi, co ja tu będę widział stąd? Jak
Masz tylko
Właśnie.
tu...
przypilnować.
Tak, ty masz tylko przypilnować.
Casio, znowu ty. Znowu ty, Casio. Pefi nie przede mną.
Pod medami czekajcie na ciężkie, nie obrywajcie od tych ciężkich, to zrobicie tam wjazd. Tyle, no kurde, co się będziemy pierdzielić.
Po, po, poczekaj, bo wymieniłem się z nim jeden za jeden, to nie ten.
Ale was połowę H P.
Ty masz wygrywać.
Właśnie.
On też.
Czekaj, ciężkie od razu zrobicie wjazd na to, razem z medami. Medy oddadzą po jednym strzale, od razu cofają do nas na bazę. Tym Progetto już cofaj sobie za ten.
Puśćcie, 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 puśćcie ciężkie.
To miejsce sobie wiecie.
Medy mówię, tylko wystrzelajcie z tyle ile macie i cofacie od razu do nas na bazę. To samo ciężkie, zrobicie medy, cofacie od razu.
Zasłoń mnie, Kasjo, a nie sobie odkrył. O Boże,
Xavier od razu tutaj sobie zajmiesz to miejsce.
Ciężkie miał wjechać.
Dobra.
A nie wstawać i się cofać. No co wy robicie tymi?
Zero.
Wracamy.
Taranujcie tymi ciężkimi, co wam szkodzi?
Wjeżdżajcie w nich, to są medy tylko.
No właśnie.
No.
Sorry, ping.
Raz, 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 raz.
Kurwa, stanęliście, patrzycie sobie.
Nie medyzować.
Właśnie w dalszym ciągu problem z tymi wyjazdami. Kurwa.
Objeżdża was tam jeden, weź go któryś kurwa skończy.
Właśnie.
Patrz, yy, Xavier, mamy dwururkę.
Daj lepiej nalot, a nie.
Kurwa.
Daję. Bo już podjeżdżają po mnie.
Jedzie na mnie.
Był reset. Dziku, uważaj właśnie na wprost na E B R.
Dwururka. Dobra.
No to wiadomo, że wystrzelona tam ładowanie.
Dwururka tak, wystrzelona jest dwururka już.
Dalej, dalej chłopaki nie patrzą w ogóle. Co się dzieje dookoła nich. Nikogo nie zasłonią. Mieliśmy wyjechać ciężkimi.
No pierdolec jebany! No kurwa, wszystko
Zostawcie tego E B R-a, zostawcie go. W spokoju. Weissman, rurka przeładowana. Nie wjeżdżaj.
No.
A, dobra, jest bokiem, okej.
Trochę Trochę cię posarpał, Dziku.
Dawaj.
Dziku jest niezdolny do walki na razie.
Brawo.
Ledwo, ledwo się obraca, jeszcze ledwo wieżę obraca.
O kurwa. No pierdolec jebany ty.
Dawaj go. Odwdzięczysz mu się, patrz, kółka mu.
Chodź tu kurwa. Chodź tu.
Goń go, goń go.
Kurwa.
Nie wysłał ci.
Uciekł.
Chciałem go w skałę wbić.
Będzie spierdalał przez tory.
Się, ale patrz, jeszcze się kąsa.
A, jeszcze z H.
Kurwa po dziesięć, po dziewiętnaście, chuj.
Ale Chodzi, chodzi o to, żeby gąskę ci zrobił, wiesz?
Z przodu będzie, z przodu będzie mu tyle
O!
Ole mu kurde z woleja weszło.
Uła.
To są Progetto, nie?
A, kamień!
Masz, widzisz go.
O właśnie.
On chce cofnąć, zrobić cię.
Tak.
Nie daj się.
Jedzie, jedzie.
Jesteś dzikiem w końcu. Jesteś dzikiem, pamiętaj.
Jedna?
A, dobrze.
No, dziku, dziku.
Zjechał do dziury po
Wróciłem.
O ja pierdolę.
No
Chyba nie, nie wiem, czy na dwie by nie można polecieć, szczerze.
Ja tam się cieszę, że wróciłem z tego przeklętego kościoła.
Co ty mówisz, dziecko? Przeklęty, po co tam chodzisz?
Bo mi każą jak na razie.
A co ty tak jesteś ubezwłasnowiony, czy co?
No w tym momencie to niestety tak.
Może jesteś pod ścisłą kontrolą.
A za pół roku już nie będę musiał chodzić i się cieszę.
Seba?
Cześć, Krystian.
No.
Wiesz co, teraz tak właśnie sprawdzam, też mam priorytetowego na kanale.
Nie.
Tak.
Nie.
Tak.
Nie ma priorytetowego na kanale, gdzie ty to widzisz?
Nie masz.
Mam, ja to, ja to słyszę, Wy, wycisza w tym momencie wszystkich.
Nie.
Tak?
Nie słyszysz.
Tak?
Wyciszenie.
Tak?
Ciebie, ciebie wyciszę, jak tu Asasie.